Siemanko. <laughs> Zobaczcie, jak to jest pięknie. I dla uszu, i dla oka. I też dla ciała, bo też tutaj jest powietrze świeże i drzewa wydzielają w ogóle jakieś takie feromony, które bardzo fajnie działają na skórę i na ciało. <laughs> Czuję się w ogóle zawsze wybrańcem, jakby szczęściarzem, takim zwycięzcą, jak jestem po prostu w lesie, bo czuję wtedy, że jestem w właściwym miejscu, w właściwym czasie i nie chcę być <laughs> nigdzie indziej, bo tak dobrze się tutaj czuję. I to właśnie dlatego, że to nasze naturalne środowisko. I w tym naturalnym środowisku jestem sobie i chcę z wami się podzielić dzisiejszym snem, który miałem i w ogóle podejściem do snów, które od ostatniego czasu zacząłem bardziej penetrować, jeśli chodzi o tą sferę snów po prostu, bo sny to jest w ogóle odzwierciedlenie naszej podświadomości. Poprzez sny możemy kontaktować się z naszą podświadomością, możemy bardzo wiele zrozumieć tego, co w naszym życiu gra, co nie gra i takie tam. I dzisiaj miałem taki sen, że byłem w klasie, w której, ale w szkole, nie? Że nie, jestem uczniem, jestem w szkole i nagle do klasy weszło bardzo dużo ludzi i wszyscy mieli takie metalowe kolce gdzieś tutaj wystające z szyi, z łokci. I to takie naprawdę grube metalowe kolce, które były mega niebezpieczne i jak staliśmy w takim zgromadzeniu, to aż tak niebezpiecznie było w ogóle się przemieszczać, żeby się nie pokłuć o te kolce. I to było takie, wiecie, niebezpieczne, taki niepokój się pojawiał w tym śnie. I co jeszcze było takie ciekawe, że wszyscy nakładali te kolce, czy tam nałożyli już je, jakby z takim bojowym nastawieniem. Jakby byli dumni z tego, że mają te kolce, że są dumni z tego, że są tacy niedostępni, jakby, no, coś takiego. I to było straszne uczucie. I ja pamiętam, ja jakby jedną osobę, nawiązałem kontakt z jedną osobą i zdjąłem jej te kolce. I generalnie kosztowało mnie to bardzo dużo energii i wysiłku, ale wiedziałem, że to jest słuszne i tak dalej, i tak dalej. I potem w tym śnie też spotkałem swoją dziewczynę, która nie miała tych kolców. I była taka łagodna i ona mi powiedziała, że nie jesteś w tym sam.
I to było tyle w tym śnie. On był trochę dłuższy, ale dokładnie go nie pamiętam. I tak powiedziałem go pokrótce. I zaraz jeszcze go przetłumaczę, jak ja go w ogóle postrzegam, co on mi powiedział. Ale zanim zacznę, to właśnie wcześniej byłem na takim spotkaniu na festiwalu Fruta Maniana, gdzie mój znajomy robił takie spotkanie a propos snów. I tam właśnie on mówił, żeby iść kłaść, jak się kładziemy spać, żeby pójść z intencją tego, żeby ten sen zapisać sobie. Znaczy inaczej, że jak będziemy śnić, że się przebudzimy po śnie i zapiszemy. I tak było. Ja się przebudziłem po tym śnie, była chyba 3:40 i zapisałem ten sen i poszedłem dalej spać. Więc to fajnie zadziałało z tą intencją. I jak ja interpretuję ten sen? Interpretuję ten sen w ten sposób, że ludzie dookoła bardzo często mają takie kolce właśnie. I te kolce są wynikiem tego, że zostali kiedyś zranieni, mają jakieś traumy i to jest taki mechanizm obronny. Przez co jeżeli chcemy się z nimi czymś podzielić, czy chcemy im coś dać, to często oni te kolce jakby aktywują po to, żeby nie dopuścić ich do siebie i nie otwierają się przed tobą i mają te kolce. I to jest w ogóle bardzo powszechne. W ogóle słońce mi fajnie świeci. <laughs> Pewnie mnie słabo widać, ale to nic. I właśnie ludzie mają te kolce. A zdejmowanie tych kolców to właśnie uwalnianie ludzi poprzez pokazywanie im drogi, poprzez inspirowanie ich. I to jedno, co było w tym śnie. Drugie, te kolce były metalowe i to była w ogóle metafora tego, że ludzie zamieniają się w cyborgi poprzez skomputeryzowanie, poprzez działanie automatycznie, poprzez właśnie wypranie mózgów naszej podświadomości, poprzez ciągłą manipulację i powtarzanie, pracowanie, ciągłe bodźce, które nas programują do tego, żeby pracować, żeby nie mieć tej wolności, żeby nie wychodzić poza ramy społeczne. To było drugie. A po trzecie, te zdjęcie tych kolców to było właśnie jakby wyjście z Matrixa, czyli właśnie tego całego społeczeństwa, które żyje w iluzji, które jest władane poprzez, bo każdy się utożsamia swoim umysłem, a umysły są zaprogramowane do tego, żeby pracować i się bać, a nie kochać. I właśnie ci wszyscy, co mieli kolce, oni się bali, że zostaną zranieni. I też bali się oraz była rywalizacja. Nie było miłości, współpracy, tylko była rywalizacja, kto ma lepsze kolce i właśnie kto jest silniejszy, kto... I tak się dało to wyczuć w tym śnie. I na końcu tego snu właśnie, kiedy spotkałem swoją dziewczynę i ona mi powiedziała wtedy, że nie jesteś tym sam. I pamiętam taką błogość, jaką poczułem, kiedy się z nią spotkałem i jak ciągle byłem wśród tych kolców i w ogóle, i jak spotkałem tą osobę bez kolców, to czułem taką błogość i świeżość. Tak jakby w gorący dzień Napił się zimnej lemoniady. To było coś takiego i to mi też przypomniało, że bardzo dużo ludzi się budzi już z tego snu o formie, z tego w ogóle matrixowego świata, gdzie trzeba pracować, gdzie trzeba jeść mięso, gdzie trzeba się bać, gdzie trzeba uważać ciągle na wszystko dookoła, bo każdy chce cię okraść, albo w ogóle gdzie trzeba żyć w mieście, gdzie w ogóle trzeba bać się wszystkiego, albo trzeba się uczyć, trzeba jakieś oczekiwania spełniać, jakieś normy, jakieś tradycje. I to wszystko ten Matrix. I właśnie to mi przypomniało też w tym śnie, że nie jestem w tym sam, że dużo, dużo ludzi się budzi i dużo ludzi odchodzi od tego. I to było taki bardzo pozytywny sen generalnie, bo na końcu, no na początku nie był pozytywny z tymi kolcami w ogóle, ale te zakończenie dało taką nadzieję do tego, że nie jest się w tym samemu i że dużo ludzi w ogóle widzi po prostu, że ludzie się budzą. Bo to nie jest nic specjalnego, to jest proste, tylko ludzie tego nie widzą, ale coraz więcej ludzi właśnie się budzi i to widzi. No i taki krótki sen i w ogóle wpływa na cały mój dzień, na to, z czym się wami dzielę i na to, co będę robił w życiu i na to, jak będę postrzegał rzeczywistość. Tylko dlatego, że puściłem intencję, że chcę ten sen, że tak powiem, zapamiętać i zapisać, jeżeli go doświadczę. I właśnie dzięki snom możemy tak pracować nad sobą i dużo zrozumieć. Dużo też jak mamy jakieś sny, że się czegoś boimy, to też jest refleksja tego, że się boimy czegoś w życiu i takie tam. I są sny też świadome, które są też <laughs> niesamowite. I sny lecznicze, w ogóle dużo jest rodzajów snów. Możemy spotykać inne osoby w snach. I warto po prostu się zagłębić w ten świat i sobie z nim pracować. Bo może nam naprawdę dać dużo, dużo odpowiedzi tego, co w naszym życiu codziennym na przykład nas ogranicza. No więc spoko sobie dać taką intencję. Oczywiście potem zapisać ten sen, przeczytać go przed zaśnięciem i zagłębiać tą, tak powiem, kopalnię historii. <laughs> To jest tak jak z film, trochę jak z oglądaniem filmów, tylko że sami gramy w nich główną rolę. Jak się na tym skupimy, to możemy mieć fajny film każdej nocy, który będzie nas inspirował w codzienności. Więc życzę Wam wspaniałych snów i wspaniałej rzeczywistości. Przesyłam dużo pozytywnej energii. <laughs> Jedna miłość. Budźcie się ze snu o formie i wychodźcie z Matrixa, z betonowej dżungli do takich miejsc. Najlepiej tu zamieszkać, tworzyć ogrody i wzrastać w miłości. Tego Wam życzę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dawajcie lajki w górę i subskrybujcie ten kanał po więcej tego typu pozytywnej afirmacji. Peace and love.